Garmin przyszedł. Wieczorem unboxing. Przyszedł dzisiaj. Kolejna moja zabawka. Tylko tym razem potrzebna, a nie po prostu do zabawy. Wyjąłem z paczkomatu dzisiaj rano, ale dopiero teraz, a jest 20 po północy, mam czas, żeby to rozpakować, więc zrobimy unboxing Garmina 935 w wersji tri, czyli z paskami do triatlonu. Mam nadzieję, że tu wszystko jest i wszystko się zgadza, bo to opakowanie takie mniejsze niż się spodziewałem. W tej postaci wyjęte przeze mnie. Niezbędny narzędź. Nóż. Kto oblizuje nóż, ten się nie odezwie już. Albo jak mówił Tiger Bonzo, chcecie popróbować nożu? Dobry jest. No dobra, rozpakujmy tę folię, w której to przyjechało. Dobra. Pudełko zafoliowane w antystresową Folia bąbelkowa. Dobrze, co my tu mamy? We worku faktura. A, no właśnie. Niestety 2,69. No cóż, opakowanie. Garmin Forerunner 935 tri bundle. Tri bundle, czyli tri, że triathlon, bundle, że... No właśnie nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć. Dobrze, otwórzmy to tu, ciach. O, jest i on. To jest naklejka tutaj. Widziałem na innych unboxingach, że to tutaj to jest naklejka.
Ej, tu wszystko jest, zobaczcie, to jest tak. Dobra, zaraz do tego dojdziemy. Co jest w tym pudełku? Jest dużo rzeczy, natomiast sam zegarek. Dlaczego kupiłem tego, a nie tańszego o 500 zł 735 XT, znaczy 735, bo ten jest 935, ze względu na żywotność baterii. Dlatego, że w 735 bateria działa dużo krócej i to nie chodzi o to, że ja się wybieram na Ironmana jutro, tylko chodzi o to, że ja po prostu jak miałem do wyboru dopłacić 500 i mieć coś trochę lepszego, to przy tych kwotach to uznałem, że okej, że dopłacę. Dobrze, więc sam zegarek, dobrze, pudełko z gadżetami na bok, sam zegarek. Tutaj jest założony na gąbkę. To bardzo mocno założony na gąbkę. O. Dobra. Tak to wygląda. Dziewicze odpakowanie. <clears throat> Mi przeszkadzało, że ten pasek jest żółty, no bo jak ktoś taki jak ja z moją aparycją będzie chodził z takim żółtym paskiem, ale on się nazywa Black. No i teraz niech ja popatrzę, co tu jest jeszcze dalej w zestawie. To jest pasek niebieski. Ten niebieski pasek to jest pasek do pływania. Tu jest drugi pasek, który zdaje się jest... A, ten jest do wszystkiego. To jak to jest? A, bo to dobra, to jest do pływania na otwartej wodzie. To jest do pływania w basenie, jazdy na rowerze i do biegania. O co tu chodzi? Ten zegarek ma czujnik pulsu tutaj, tak samo jak mój poprzedni zegarek, czyli ten. Też tutaj jest pasek, ale... Znaczy czujnik tutaj, w zegarku, tutaj też taki jest. Ale te czujniki nie są zbyt dokładne, więc do treningów używa się czujników naklejanych na klatkę piersiową. Znaczy naklejanych, no na opasce na klatkę piersiową. Więc to jest właśnie Taki pasek do pływania na otwartej wodzie, a do pływania na basenie, czyli w niesolonej wodzie, do jazdy na rowerze i do biegania na klatę używa się tego czujnika. Jeszcze nie wiem, jak się go przypina, ale już wiem. To zapasowy pasek do czujnika. Ciach. Kabel do łączności z komputerem. Zestaw śrub. Zestaw śrub i śrubokrętów. Jest także, co dla mnie jest ważne, czarny pasek. Czarny pasek. To jest ważne, bo chyba tej zmiany dokonam jako pierwszej. Dlaczego też zdecydowałem się na ten model 935? Dlatego, że on ma zestaw montażowy do roweru. Zestaw montażowy do roweru, który pozwala na zdjęcie zegarek, pozwala na to, żeby zdjąć zegarek z ręki i używać go jako komputera na rowerze. Tu jest zestaw uszczelek, który dokładnie temu samemu służy. To są uszczelki do roweru. Znaczy uszczelki, to no, zestaw po prostu to zdejmuję na rower i jadę dalej i nie muszę kupować licznika rowerowego, nie wiem. Chyba tak. I to jest nie wiem co. Natomiast najciekawsze jest w tym pudełku coś, co będzie moją lekturą na jutro. Także to, co znalazło się w pudełku, wszystko razem, jak podsumujemy, to wygląda tak. Ten zegarek jest to najtańszy na rynku Garmin, który pozwala przebiec pełen dystans Ironmana bez rozładowania. Posiada GPS. Jedyna rzecz tak naprawdę, która go różni od 945, czyli modelu, który wyszedł w zeszłym roku na jesieni, w 2019 roku, jest to fakt, że z tyłu tutaj nie ma czujnika natlenienia krwi. No i nie ma też funkcji z tym związanych. Natomiast no, mój trener twierdzi, że te funkcje są kompletnie zbędne. Natomiast jak tu patrzę, to gdzie to się włącza? Może start, stop?
Bo nie. Light. Ok, jak wcisnąłem light, to tu się pojawił trójkąt, prawdopodobnie ładowania wymaga bateria. Ok, jakby nie było, unboxing zrobiony, Garmin 935 tri bundle zostaje moim nowym przyjacielem od dzisiaj, moim przyjacielem wszystkich treningów i dzięki temu, że ten... A nie, jest, włączył się. Zapytuje mnie mój zegar o język. No i tutaj nie wiem, czy to widać, ale tu się świeci z tyłu czujnik pulsu. Także konfiguracją tego zajmę się zaraz. O, język español, francais, to nie wiem jaki, chorwacki, madziar, polski, tak, chcemy polski, yes. Czy sparować z telefonem. Więc tutaj przejdziemy zaraz przez całą konfigurację. Natomiast, co ważne, ten zegarek i te czujniki, które tutaj widzicie, będą dzisiaj moimi kolegami na treningach zamiast tego, w ogóle się tu pogubiłem, zamiast pulsu mierzonego za pomocą tego zegarka i zamiast pulsu mierzonego z ucha przez te słuchawki. Co jest nie tak z tym urządzeniem? Co jest nie tak z tymi słuchawkami, które są bezprzewodowe, kosztowały kiedyś 800 zł i mierzą puls tutaj z ruchów bębenka w uchu? Nie tak jest to, że z nim jest problem z łączeniem się z telefonem. Problem taki, że one się po prostu rozłączają, gubią łączność, ciężko jest je sparować. Jak już się sparuje, to trzeba uruchomić Endomondo i najpierw rozpocząć trening w Endomondo, żeby one wiedziały, że mają wysyłać sygnał do Endomondo, sygnał pomiaru pulsu, dopiero później odpalić muzykę. Jak najpierw się odpali muzykę, to Endomondo gubi łączność z nimi. Nie wiem, czy jest to popularny problem, dlatego że jak szukałem w internecie, to jestem jednym z niewielu, którzy ten problem z tymi słuchawkami posiadają. Ale ja jestem wyznawcą teorii, że urządzenie elektroniczne ma działać i ma robić to, co ja mu każę. W związku z powyższym tego typu niedopatrzenia są dla mnie, no, niedopuszczalne co najmniej. Dobra, ten się pyta, czy go sparować z telefonem. Okej. Spróbujmy. No, tylko w telefonie bateria zaraz umrze, ale... Dobra, czy sparować z telefonem? Klikniemy, że tak. A, to tutaj. Klikniemy, że tak. Pobierz Garmin Connect Mobile. Dobra. Pobiorę. Dobra, aplikacja Garmina mi się pobiera, więc zaraz sparujemy ten zegarek z telefonem. Ja go podłączę do ładowania najpierw. Aby dodać urządzenie, chcę używać Bluetooth, ok. Utwórz konto. Tak, oczywiście, że znam umowę licencyjną i ją akceptuję, oczywiście.
Muszę utworzyć konto w aplikacji, zanim będę mógł dodać mój gadżet służący do pomiarów, jak chodzi o bieganie. Połącz urządzenie, wspaniale. Chcę połączyć Twój iPhone w parę, podaj kod wyświetlany na iPhone, ok. Tak, jestem mężczyzną. Mam 1,90 m wzrostu. Ważę, dzisiaj rano się ważyłem i ważę 109. Stan na dzisiaj 109. Urodziny 27 lutego 85. Dalej. Typowa pora snu. No Boże, zasypiam. Typowo zasypiam, nie wiem, o pierwszej w nocy chyba. No dobra, słuchajcie, nie ma co się dalej modlić nad tym. Zegarek udało się sparować. I no co, no widzę, że działa, no więc jutro jeszcze połączę go z pomocą trenera z aplikacją Training Peaks i możemy ćwiczyć za pomocą dosyć dokładnego narzędzia do przygotowywania się do triatlonu. No i umówmy się, gadżet w dom, Bóg w dom.